Witam dzisiaj Was serdecznie. Wybaczcie w okularach, ale dzisiaj w moim studyjnym autku, że tak powiem, w poczekalni. <laughs> Słuchajcie, taki dzisiaj Wam zrobię krótki, postaram się i szybki filmik. Chodząc po tych strzelnicach i, no i z praktyka z życia i doświadczenia, zauważyłem, że bardzo mało, e, zwłaszcza na przykład na strzelnicach i, i innych miejscach, gdzie się uczy młodych strzelców, e, porusza się taki temat, e, e, który jest moim zdaniem równie ważny jak nauka strzelania i tak dalej. No, z tytułu wiecie już, o co chodzi. Ja tylko dodam, że uważam, iż ten przedmiot jest nieraz moim zdaniem ważniejszy niż osobista klamka, nawet w najgorszych sytuacjach. Dlaczego? Bo równie potrafi uratować życie, co klameczka, a nieraz bardziej. O czym mowa? Słuchajcie. Staza. Ta jest ładnie zapakowana, to jest tak zwana staza taktyczna. Taka staza taktyczna posiada też nożyczki i specjalną kaburkę. Można też mieć stazę medyczną. Najtańsza rzecz, bo parę groszy kosztuje, a też się przyda. Co prawda dzisiaj nie będę wam mówił o tym, jak zakładać te stazy i tak dalej, tylko chcę poruszyć temat, sorry, że tak tą ręką przysłaniam, ale widzę, że jak tak trzymam, to przynajmniej ekran i wideo jest jaśniejsze. I chciałbym poruszyć ten temat właśnie, że ta staza może wam nie jeden raz uratować życie i nieważne, czy jesteście na strzelnicy, czy w ogóle pracujecie z bronią, ale może, nie wiem, jeździcie motorem, samochodem, ba, nawet chodzicie pieszo, też może wam się przydać. Na przykład tak malutka staza medyczna, ona może nie jest aż tak skuteczna jak stazy taktyczne, które możemy sobie docisnąć tak, że w sumie to by nam noga uschła i odpadła po paru minutach, ale Też taka staza medyczna skutecznie dosyć tamuje. Zawsze jest to lepsze coś niż nic. Zawsze też możemy w najgorszym razie, jak nie mamy takiej stazy, wziąć sznurówkę z buta, jakiś patyk, ołówek i tak dalej i też w pewien sposób zrobić sobie taką prowizoryczną opaskę na uciskową. Czemu poruszam temat opaski uciskowej, pewnie się zastanawiacie. No po kiego pewnie wiele osób mówi sobie po co, po co, po co. Słuchajcie, po co to się nogi nocą? A opaska uciskowa przydaje się, ja już yy, poza jakimiś militarnymi oczywiście zdarzeniami, gdzie jest postrzał i trzeba zatamować, bo w naszym organizmie, wiecie, tej krwi tak naprawdę za wiele nie ma, a ubytek dosłownie niewielki procent ubytku tej krwi, którą posiadamy w organizmie, skutkuje już zawrotami głowy, jakimiś problemami w ogóle ogólnie funkcjonalnymi, gdzie już troszkę jeszcze większy może spowodować omdlenie, utratę całej przytomności, a w efekcie bardzo szybko tak naprawdę zgon. Dlaczego na przykład mówię kierowca samochodu, motoru? Nie jeden raz w samochodzie widziałem, jak ludzie po wypadku wychodzą, leje się im z ręki, nogi, bo mają skaleczoną. I taka opaska ma szansę wam przedłużyć czas do przybycia karetki, która może spróbować to fachowo bardziej, bardziej fachowo to opatrzyć wam, zatamować to krwawienie, ale jeśli nie macie takiej opaski, to skracacie sobie sami czas, szansy na to, że ktoś dotrze do was, ktoś pomoże wam zatamować i w ogóle uratuje wasze to życie. Bo niezatamowanie takiej rany powoduje to, że ta krew kwestią czasu wyleci najczęściej z was. Ja nie mówię o jakimś tam skaleczeniu w paluszek, czy tam zadrapaniu na nodze, tylko ja mówię o czymś takim, gdzie uszkodzicie sobie nawet niewielką żyłę, gdzie będzie krwawienie na tyle mocne, że zwykła krzepliwość krwi nie załatwi tej sprawy. Dlaczego właśnie i dlatego właśnie w sumie poruszam temat, że takie stazy, yy, czy taktyczna staza, czy taka szpitalna, nie wiem, medyczna, kurna, cholerne słońce, yy, czy taka medyczna staza może wam uratować kiedyś życie. Więc doradzam wam kupić chociaż taką medyczną stazę, tak jak to się zakłada przy pobieraniu krwi. Można ją też ładnie ściągnąć, to jest gumowate często, nieraz jest to sztywny rodzaj materiału, który po prostu na chama zaciągacie i taki, że tak powiem, plastik tam blokuje po prostu, żeby to się z powrotem nie, nie odpuściła ta staza. Potem tam naciskając chyba jakiś guziczek czy coś, można to zluzować.
Więc no, by wam nie przedłużać. Naprawdę najmądrzejszym sposobem w życiu, yy, jeśli wybieracie się na strzelnicę, yy, jest na przykład też, i nie macie czegoś takiego, jest też yy, zapytanie się, zanim zaczniecie strzelać, czy owa strzelnica posiada stazę i czy ktoś umie ją zakładać, bo ym, też wam powiem, założenie stazy nie zawsze wychodzi ym, tak łatwo, jak się nam wydaje, że o, założyć opaskę na rękę, zacisnąć, czy tam na nogę, zacisnąć i sprawa załatwiona. Nieraz przy poważniejszej ranie, właśnie tak jak postrzałowa, czy coś wam przebije tą nogę na wylot przy jakimś wypadku, przypadku czy upadku, yy, może to do końca nie wystarczyć nawet i staza. Yy, ja osobiście, będziecie się śmiali, ale w moim pojeździe, w apteczce, yy, wożę jeszcze dwie rzeczy poza taką medyczną stazą lub taktyczną. Taktyczną częściej noszę przy kamizelce kuloodpornej czy tam taktycznej, na wszelki wypadek. Za to staza taka medyczna wala mi się a to po kieszeniach w spodniach, a to w samochodzie, a to w bagażniku, a to w apteczce. Natomiast jeszcze dwie dodatkowe rzeczy bym wam polecił, bo już przetestowałem to. Niestety kiedyś uległem yy, takiemu, no może niepoważnemu wypadkowi, ale gdybym nie posiadał stazy przy sobie, to podejrzewam, głupio by się to skończyło. Dlaczego głupio? No w ogóle by się do dupy skończyło, bo już bym tu nie kręcił. Mianowicie miałem wypadek, przebiło mi coś nogę i powiem wam tak, no miałem wtedy niestety tylko stazę medyczną. Zacisnąłem ją jak tylko mogłem, ale krwawienie nie do końca chciało ustać. Ponieważ że jeszcze jedna staza medyczna mi się gdzieś walała po kieszeni, użyłem dwóch staz medycznych. Jedną stazą medyczną sobie zacisnąłem e, pewien od, od, e, pewną odległość od rany, żeby zatamować krwawienie. Natomiast no to było dosyć mocne uszkodzenie tej, że tak powiem, tkanki i ta staza tylko spowodowała przynajmniej o pięćdziesiąt, jak nie więcej procent mniejszy ubytek tej krwi z ciała, ale mimo wszystko ta krew cały czas ubywała. Jak wiecie, krwi sobie nie wyciągnę z kartonika do picia, nie napiję się i uzupełnione, tylko ciało ją musi wytworzyć. W najgorszym razie, jeśli się wam pofarci też, to w szpitalu dostaniecie waszą, że tak powiem, no waszą grupę krwi uzupełnią wam. Natomiast jeśli nie jesteście w szpitalu, no to jest trochę dupa zbita, kiedy nie możecie zatamować krwawienia nawet używając stazy.
A bywają też i takie, yy, że tak powiem, przypadki. Moja to była rana kłuta, bo niewielki przedmiot po prostu prawie przebił mi nogę na wylot. Więc pierwsze co, to tak. <laughs> Normalnie to gdyby nie to, że musiałem zapieprzeć jeszcze parę ładnych kilometrów, to tego przedmiotu nie wolno zazwyczaj usuwać z rany. Zakładacie stazę i przedmiot zostaje w ranie, jakikolwiek by nie był, chyba że przedmiot może wam utrudnić oddalenie się na przykład od palącego się samochodu lub walącego się budynku lub innych yy, zagrożeń, które mogą was dodatkowo uszkodzić lub nawet zabić. I musicie po prostu wyjąć ten przedmiot. Dlaczego mówię, żeby nie wyjmować przedmiotów z rany, yy, które wam ją zrobią? Yy, gdy wyjąłem ten przedmiot, krwawienie dopiero się zaczęło. Na K. <laughs> Więc docisnąłem stazę na tyle, na ile mi siła w rękach pozwalała, a na tą ranę, dzięki temu, że w apteczce samochodowej wożę dwie rzeczy. Tampon, i to wcale nie po to, żeby panie miały go, jak będzie awaria, chociaż to też się może paniom przydać, i podpaskę. Podpaskę wożę taką dosyć mocno chłonną, też ostatecznie może się paniom przydać w takiej apteczce. Nigdy nic nie wiadomo, gdzie i co złapie. Ale ja wożę to bardziej z myślą yy, właśnie opatrunków. Dlaczego? Rana kłuta była dosyć mocna. Yy, no, przyjmę, że przynajmniej na palec taka średnica dziury była. Więc yy, wziąłem po prostu z dużym bólem, wcisnąłem sobie ten tampon w ranę. Dodatkowo na ranę założyłem sobie podpaskę i to jeszcze ścisnąłem drugą stazą. Dzięki temu powiem wam, że o dziwo krwawienie w stu procentach ustało. Przebyłem parę ładnych kilometrów, gdzie mogła do mnie dojechać karetka. Panowie w karetce najpierw się uśmiali i zaczęli głupio se żartować, po czym jak zdjęli stazę i zobaczyli samą ranę, to im dzioby opadły aż do podłogi. Więc nie zawsze to, co się nam wydaje głupie czy śmieszne, może być nieskuteczne. Pamiętajcie, w życiu nie patrzcie na to, co może się wydać śmieszne albo będzie bawić innych czy inne rzeczy. To jest gówno znaczne. Ważne, by wasze działanie było skuteczne. Bo co tak naprawdę jest skuteczne, to nie jest ani śmieszne, ani nie podlega moim zdaniem drwinom i żartom. Wielu z was pewnie będzie się śmiało z tej podpaski czy tamponu, który wepchnięty do rany zatamował.
Ale powiem wam tak, obyście nigdy w życiu nie musieli tego systemu testować. Dobrze, słuchajcie, nie będę wam zanudzał, bo kurna, znów mi film wychodzi dłuższy. Dziękuję wam. Jeśli będziecie mieli pytania, wrzucajcie yy, pod filmikiem. Dziękuję wam ślicznie i zapraszam na mój kanał. Na razie.